O, cześć. Postanowiłem być bardzo oryginalny i zagrać w Among Us. Na serio, mówię wam, autentycznie jestem pierwszą osobą, która gra w tą grę. Mam nadzieję, że szybko się gra rozpocznie. A nie będę musiał czekać, nie wiem, kilka godzin. No, ludzie w miarę szybko przychodzą, więc powinno być ok. A tak w ogóle to, to nie wiem, czy wiecie, ale to w ogóle ja jestem przyjacielem takiego Kuby i w ogóle i, i on jest też moim przyjacielem i też razem sobie czasami nagrywamy. O, się zaczyna. Może będę impostorem? Nie, jednak nie. Nie wiem, może dzisiaj sobie zrobię dwie rundki, to może w drugiej będę. O, już pierwsza osoba wyszła. A, to pewnie została zabita. Czy nie? Dwie zostały? Co? A, w storage'u. Hmm? Mohe Tiger? Jest ktoś taki... A. Hmm. Ale pewnie nie jestem. A więc... Nie no, mi się wydaje, że to może być rzeczywiście ten fioletowy. Wow, ale <laughs> kulturka panuje niezła. Zdecydowanie. Dobra, to co, zostałem tylko ja, więc niech będzie na tego gościa. Ale nie, będzie, będzie taj chyba. Skip. Nie, na pewno nie wyleci. Taj. No mi się wydaje, że <laughs> przegramy tą rundę. Knic. Nie zrobiłem jeszcze żadnego taska. No, zrobiłem pierwszy task, a już dwie osoby są martwe, a za chwilę pewnie dołączę do martwych.
Proszę nie. O, już? Co? No tak, to był Tiger. Trust me. Ech. Rzeczywiście świetna nazwa. O, reklama. Dobra, spróbujemy jeszcze raz, bo ta runda w sumie była bardzo krótka. To może nawet trzy. Zobaczymy. Tak w ogóle to tutaj są jeszcze inne mapy i sobie te inne mapy ogarnę, bo jak na razie to w sumie gram tylko na tej. To, to, to jakoś to zrobię. Żeby była jakaś różnorodność. Okej, zaczyna się. Hmm, kto tym razem? Znowu crewmate. O, już ktoś wyszedł z gry. Zapowiada się świetnie. Okej, zdążyłem zrobić pierwszego taska, zanim kogoś zabili. Tyle osób, to pewnie jestem w miarę bezpieczny. O, kolejna osoba wyszła. Zapowiada się świetnie. No chyba że to był impostor, to wtedy... Hmm? Niech zgadnę, ktoś wentował. Wentował? Kto? Dobre pytanie. Co? To też dobre pytanie. Po co? To jeszcze lepsze pytanie. Hm? To Vera. No ja nie będę ingerował, bo w sumie to... Co? Nie wiem, ja głosuję na skip, bo to jest za duży bałagan, żeby cokolwiek zrobić. Ale podobno Vera chce się przeskanować, to... A, Vera nie, nie była. Tak mi się jakoś wydawało. Będzie musiała się nauczyć oddychać w kosmosie. Miałem jeszcze o, kartę właśnie. Uda się za pierwszym razem? Udało się. Na komputerze to jest trochę cięższe, przynajmniej dla mnie. Okej, niech zgadnę. Znowu ktoś wyleci.
Więc, no co? To, no to biały fake voting. <laughs> Znam ten ból. Okej, ale rzeczywiście, w sumie to chyba biały wtedy zwołał to spotkanie, ale nie wiem. Jak mówią, że biały, to pewnie biały. Dobra, no to biały. Jak nie on, to już nie wiem kto. Biały na mnie głosował, więc to pewnie impostor. Chciał się trochę zemścić. Bo bez powodu głosował. Nie był? O, jesteśmy martwi. Jesteśmy tak bardzo martwi, ale został, został tylko jeden. Więc może jednak nie jesteśmy aż tak martwi. Jesteśmy w połowie martwi. O, kolejna osoba wyszła z gry. Jest nas coraz mniej. Świetnie. Czy... O nie, mam dwa taski w elektryku. Elektryk to w ogóle jest jama potwora. To się nie wchodzi jak nie trzeba. O nie. Ten task jest najgorszy ze wszystkich. Strasznie się narażam. <laughs> Nie, to jestem przyzwyczajony, żeby robić ten task na telefonie. A tak to nie umiem. O nie! Ja tego nie ukończę. Dobra, muszę się skupić. Niby tak narzekają na to przyciągnięcie kartą, a to jest o wiele gorsze, przecież było. O. W końcu. Pan impostor jest w wentach? Hmm. Może? Może właśnie uratowałem swoje życie. Dobra, on mógł mnie tutaj zabić, ale z drugiej strony może zabił kogoś tutaj i miał cooldown. Nie no, tutaj jest za dużo osób. Dobra. Świetnie. Dobra, teraz tylko ile tasków? Trzy taski. Pewnie za chwilę przegramy. Bo impostor wszystkich wybije. Czy ja właśnie ominąłem mojego taska? Tak, ominąłem. Okej. Jakieś nowe dowody?
Różowy. W sumie rzeczywiście różowego nigdzie nie widziałem. Tylko przed chwilą. I w sumie też był troszeczkę dziwny. No mówią, że różowy to pewnie różowy. No, różowy. A wyszedł. No i wygraliśmy. Okej. Już myślałem, że ta runda jest trochę stracona, kiedy tak dużo osób wyszło, ale okazało się, że impostor jest tylko jeden. O, reklama. Dobra. Hmm. Jeszcze jedna runda. Nie, za późno weszłem. No taka runda na siedem osób, a impostorów będzie dwóch. To co nie będzie takie łatwe. Tym razem na serio. Okej, więc ciekawe, czy tym razem będę potrzebował w tej rundzie ym, kursu oddychania w, w kosmosie, bo jeszcze nie zostałem wywalony, a mogę zostać w tym, w tej rundzie. No znowu crewmate. No to tym razem impostora nie będzie. W sumie to pierwszy raz, więc czemu mówię tym razem? W ogóle mam nadzieję, że jakość jest do przeżycia. Pewnie nie i ten film pójdzie do kosza. Światło. Trzeba naprawić... O! Światło naprawione, ok. To do admina. Ktoś opuścił grę, mam nadzieję, że to impostor. Nie będę robić jak na razie tego sypu śmieci, żeby w razie czego móc tym udowodnić swoją niewinność. Tym się zajmę jako ostatnim. Okej, szybciej. Szybciej. Dobra. Wychodzimy z tego przeklętego miejsca. Okej. Co? Dwie osoby. Nie, co? Ile? Co? Cztery osoby?
Okej, to teraz jak jeden umrze, to koniec. Ja też. Judasz mówi, że może się potwierdzić. O, to brzmi ciekawie. To czerwony. Chyba. Hmm. O nie. Ale czerwony z drugiej strony w ogóle się nie broni. Więc to mógł, mógł być self-report. Tak to by się pewnie bronił. Czerwony. Masz coś na obronę? Nie odpowiada, więc mi się wydaje, że może zaufam czarnemu? Zaufam Judaszowi. To będzie bardzo nierozważny ruch. Okej, na czerwonego. Czerwony zagłosował na mnie, więc w sumie to bez dowodu, tak? Nie wiem. O nie! Czyli to jednak był Judasz. Okej, tak jakoś podejrzewałem, że trochę za dużo oskarża. No i trudno. Najważniejsze jest to, żeby to wideo miało klatki na plusie. I mam nadzieję, że będzie mieć. No i dzięki za oglądanie, albo za brak oglądania, albo cokolwiek. Widzimy się nie wiem kiedy, może jeszcze coś wrzucę. Cześć.